Jesteśmy pierwsi w Europie, właściwie w Unii Europejskiej, bo w Europie może nie, bo Serbowie już je kupują od trzech lat, ale my mamy normy unijne i musimy przestrzegać i te kombajny już spełniają. No i ta premiera wiąże się z tym, że ogłosiliśmy również dzisiaj ceny. Te kombajny rotorowe będą kosztowały, już tak nie będą, tylko kosztują trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy do końca października, a kombajn wytrząsaczowy czterysta szesnaście tysięcy. I teraz ja zachęcam i mówię o tym i będę mówił przez dłuższy czas, że ważne jest, aby planować zamówienia wcześniej, dlatego że Chińczycy produkują tych kombajnów bardzo dużą ilość, ale na inne rynki, na rynki, które nie wymagają norm unijnych. A, a w związku z tym, że normy unijne muszą być spełniane, to e, oni muszą e, silniki z tymi normami e, e, zabezpieczyć. I, i to wymaga wcześniejszego zamówienia, bo bez silników kombajnów nie kupimy. E, zapraszam na AgroShow, tam trochę więcej też informacji będzie. E, będzie można też indywidualnie porozmawiać z, z nami o ewentualnych zamiarach, czy też rozwiać swoje wątpliwości, zobaczyć maszynę z bliska. A przyszłość, no przyszłość jest dla nas jasna, tam co, co jakiś czas będzie nowy model większy, i, i, czyli zaczynamy od mniejszych, będziemy krokami e, zwiększali e, wydajność tych maszyn, e, coraz to nowe modele, lepiej wyposażone, trochę bogatsze, trochę droższe.
Jest to akurat model rotorowy. Siedzimy w kabinie, która jest dość nietypowa jak na europejskie realia.
Tak, kabina jest y, duża, przestronna. Siedzimy w tym przypadku, w tych kombajnach siedzimy z lewej strony, pasażerów zabieramy z prawej strony. Pasażer ma na tak Na tyle wygodną i dużą kanapę, że jest w stanie pomieścić kolegę, koleżankę. Mamy miejsce na dwie osoby tak naprawdę dodatkowo, a przy testach jeździliśmy w cztery osoby, więc jest obszerna. Jak tyle osób potrafi wejść, to raczej jest to dowodem, że jest to dosyć duże, no i jest wygodne. Ja mam duże siedzenie, z praktycznie jakby to w maszynach rolniczych raczej taka jest niespotykane. Fajnie amortyzowane, duże.
Dosyć ciekawy jest powód, dla, te, dla którego kabina jest taka, jaka jest, mianowicie chińskie realia, prawda? To padło podczas konferencji tutaj prasowej. Operatorzy po prostu śpią w tych kabinach. Mamy tutaj trzy monitory, docelowo będą dwa. Kombajny zarówno klawiszowy, jak i rotorowy są podobne, jeśli chodzi o obsługę. Oczywiście będą się niuansami różniły, ponieważ no, tu mamy na przykład podnoszenie rury wyładowczej, czego w tamtym kombajnie nie ma, klawiszowym, więc siłą rzeczy nie będzie przycisków do obsługi.
Tak, no. Tak, tak. Tak, mamy tutaj nawigację. W nawigacji mamy też możliwość dołożenia kamer. Ja mam przepiętą tutaj kamerę od wyładunku ziarna, czyli możemy dodatkowo sobie obserwować na nawigacji kamerę. Możliwość dołożenia kamer jest większa ilość. Ja mam też dodatkowy monitor, który na bieżąco podświetla mi kosz chłodnicy, który mamy tutaj ze zmienną geometrią łopatek wydmuchiwany. No i dodatkowo monitor, który posiada w podstawie cztery kamery, bardzo dobrej rozdzielczości kamery, które są na tyle fajne, że w nocy po ciemku cofając, ona sobie tak zoomuje, tak powiększa, że jakbyśmy w dzień jechali. Kolory praktycznie osiąga podobne jak teraz w dzień. Teraz nam...
I faktycznie mamy tu podgląd na poszczególne podzespoły kombajnu.
Tak, mamy zbiornik ziarna, który bardzo mnie interesuje, i sieczkarnię, czyli tył kombajnu. No i lewa i prawa, lewa i prawa strona kombajnu, nie? Czyli napędy są non-stop obserwowane i w razie jakiejś potrzeby możemy sobie zobaczyć, czy jest wszystko ok. Kierownicę mamy nabudowaną, czyli mamy założoną nawigację z specjalną taką nakładką Bluetooth.
która umożliwia mi zajęcie się kierownicą, a nie szukanie teraz w monitorze tych parametrów, które po prostu potrzebuję, czyli do zmiany pasa, do tam innych, do wyznaczania punktów i do aktywowania i dezaktywowania z samej nawigacji, nie?
No i przechodzimy do podłokietnika, który jest tutaj w ogóle regulowany i do tego też mamy, też mamy, o teraz podnosimy. Co tu jeszcze znajdziemy na tym podłokietniku?
Na podłokietniku w tym przypadku mamy przycisk tutaj od sterowania y, motowideł, bo mamy hydrauliczne motowidła, czyli załączenie. Tutaj mamy regulację, czyli plus, minus dodawania obrotów. Z tym przyciskiem wiąże się załączenie całego kombajnu, czyli układu omłotowego. Następnych przycisków mamy tutaj podnoszenie, opuszczenie tego podłokietnika, plus i minus, czyli tutaj mamy dodawanie i ujmowanie prędkości rotora omłotowego. Tutaj mamy załączenie i wyłączenie z samego wysypu ziarna, ale dodatkowym takim zabezpieczeniem jest to, że przy załączeniu musimy aktywować sobie w monitorze, że mu wyrażamy zgodę na wysyp, czyli nie jesteśmy w stanie go przypadkowo łokciem nadusić, żeby nam sam wysypał ziarno podczas jazdy. No i tutaj taka fajna rzecz, taki wentylatorek, jest to wsteczny wydmuch kosza chłodnicy, który jest też zaprogramowany podczas powiększenia się temperatury pracy silnika, sam się automatycznie załączy, wydmucha i z powrotem pracujemy w normalnym trybie. Jesteśmy w stanie go też aktywować ręcznie, widząc, że na przykład ten kosz się zabrudza. Nie wiem, czy tu na tej kamerze dokładnie widać, ale w razie co możemy też zwrócić uwagę na lusterko boczne. I ja to mogę załączyć. Będziemy mogli zerknąć, jak to wygląda. No, tylko się tutaj zajmę tym polegniętym. Dobra, można zwrócić sobie kamerę na lusterko i ja załączę wydmuch. Yy, lustereczko, o, będzie widać? Będzie. I już załączam, uwaga. O, ładny wydmuch. W większości oczyszcza chłodnicę i mamy spokój, chociaż z jednym elementem nie musimy się aż tak często gdzieś tam do niego skradać i brudzić. Yy, następną rzeczą, następna kolumna, mamy tutaj automatyczne otwarcie rury i automatyczne zamknięcie rury wyładowczej ziarna. A tu do tego dojdziemy za chwilę, bo mamy też korektę do góry. Ja ją mogę sobie podnosić i opuszczać yy, względem przyczepy lub innych parametrów, które mi są potrzebne. No i tutaj mam też ręczne otwarcie i ręczne zamknięcie tej rury.
Jak już zacząłem od góry przechodząc, to mamy światło ostrzegawcze koguta. Tutaj mamy taki fajny przycisk od załączenia Power Boosta. O, mamy trzy czwarte, czyli automatyczne otwarcie rury. Tu mamy światła, czyli w dwóch przyciskach na raz, na dwa. Czyli teraz mamy wszystkie światła pozałączane. No i tutaj mamy ogrzewanie co do jesiennych, zimowych pokosów. A tutaj z następnych rzeczy, które nie omówiłem, mamy też otwarcie i zamknięcie zbiornika ziarna.
Teraz mamy
O, i tu mam załączenie, a tu muszę po prostu aktywować, że mu wyrażam zgodę. Tu sobie opuszczę, żebym ładnie trafił. Kamera też mi idealnie ukazuje, że sypie na środek w tym przypadku. Kolega też dobrze trafił. Jeśli kolega byłby za blisko lub za daleko, jestem, to jestem w stanie sobie go wyregulować wysokością. Teraz nawigacja pozwala mi do zajęcia się innymi rzeczami. Mogę sobie spoglądać na kamery, które tutaj mam. Kamerę w zbiorniku ziarna, jak mi ubywa, kamerę na wyładunku, kamerę to już, czyli mamy teraz trzy elementy z kamerami. Cały czas koszt chłodnicy mi ukazuje. Yy, patrząc na kamerę za, załadunku ziarna, tak naprawdę mam też podgląd na inne parametry, czyli te parametry mi nie znikają z monitora, ja nadal je widzę, czyli obroty silnika, godziny, ładowanie akumulatorów, paliwo i takie w sumie inne obciążenia, rotor, wysokość headeru, no i inne, to co jest potrzebne, to praktycznie tutaj na bieżąco wszystko widzę. Mamy też joystick, czyli jazdę przód-tył z elementami, z przyciskami. Niebieskie z mojej strony dwa, czyli podnoszenie, opuszczanie headeru, przyrządu żniwnego. I tutaj czerwone od przodu mamy podnoszenie i opuszczanie motowideł. A tutaj taki fajna dźwigienka, czyli sam wysuw i wsuw motowideł. Skrzynia biegów jak w każdym kombajnie. Plusem z mojej strony, użytku-, użytkując różne maszyny, bardzo fajnie, lekko wchodzi ten bieg, nie wyskakuje. Yy, mamy też trzy biegi.
Witam serdecznie, Jan Zarzyk z tej strony, menadżer produktu w firmie Korbanek. Zajmuję się maszynami żniwnymi oraz przystawkami do kukurydzy i do sieczkarni samojezdnych. Obecnie znajdujemy się na polu w okolicach Tarnowa Podgórnego. Są z nami chińskie kombajny Aupax. Mamy tutaj dwa modele. Pierwszym modelem za nami jest model G V sto. Jest to kombajn klawiszowy, cztery wytrząsacze.
O, z silnikiem o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. Silnik jest produkcji Weichai, czyli właściciela marki Aupax. Drugim kombajnem jest kombajn G M sto, jest to kombajn rotorowy z rotorem wzdłużnym. Także go napędza silnik Weichai o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. Do kombajnu klawiszowego przeznaczony jest header zbożowy o szerokości roboczej cztery przecinek pięćdziesiąt siedem. Do kombajnu rotorowego jest przeznaczony header o szerokości roboczej, roboczej trzy przecinek osiemdziesiąt pięć. W przypadku testów polowych, które przeprowadzaliśmy, spokojnie można, można powiedzieć, że kombajn klawiszowy w średnim, powiedzmy, zbożu, średniej pszenicy, także zobaczycie, jaka tutaj jest pszenica, którą będziemy kosić, osiągał wydajność w granicy od półtora do jeden przecinek osiem hektara na godzinę. Należy dodać, że wyższe wydajności były uzyskiwane podczas wysypywania w biegu na przyczepę przeładowczą. W przypadku kombajnu rotorowego można spokojnie powiedzieć, że to są około dwóch hektarów na godzinę. Są to, tak jak powtarzaliśmy, zawsze kombajny testowe. Na chwilę obecną są one testowane u nas na polach, więc wiadomo, mogą być jakieś drobne elementy zmiany, aczkolwiek nie mamy zastrzeżeń co do samej pracy maszyn na polu. Jesteśmy z niej więcej niż zadowoleni. Te kombajny pokazują, że chiński produkt także może spokojnie być sprzedawany na rynkach europejskich i jakby spełniać te standardy, które i wysokie wymogi operatorów i właścicieli gospodarstw. Zużycie paliwa. Podczas testów możemy potwierdzić, że jeżeli chodzi o zużycie paliwa, wahało się ono w zależności oczywiście od upraw i intensywności uprawy od około jedenastu do dwunastu litrów na, na hektar do szesnastu osiemnastu litrów na hektar.